Połowę września, bo na ten czas właśnie prognozowane są upały i to takie prawdziwe upały z temperaturą powyżej 30 stopni. I faktycznie te poranki i wieczory będą takie dosyć no, przyjemne, nieprzyjemne. Przyjemne, bo w końcu będziemy mogli odetchnąć od upałów, ale nieprzyjemne, bo ryzyko rozchorowania się jest bardzo duże. Będziemy zaczynać o tym mówić, żeby ubierać się na cebulkę, uważać na temperaturę. Jeszcze dzisiaj sporadycznie pojawią się burze, ale w kolejnych dniach raczej już one nie powinny mieć miejsca w Polsce. No i co? Ci, którzy wstają rano, dzisiaj rozpoczęcie roku szkolnego, warto coś zarzucić na siebie, ale później w ciągu dnia zdjąć to, bo...
Zwłaszcza, że sezon grypowy, covidowy, to wszystko przed nami, a wiemy, że właśnie ta kumulacja, kiedy dzieci i młodzież wracają do szkoły, jest najbardziej niebezpieczna.
<laughs> Tak.
My będziemy o tym w Nowym Dniu z Polsat News dziś jeszcze rozmawiać. To teraz o pogodzie, żebyśmy wiedzieli, na co uważać, żeby chociaż w ten sposób sobie nie uprzykrzyć tego rozpoczęcia nowego roku szkolnego.
Zapraszam już teraz na szczegóły, dużo dobrych informacji. Powoli, powoli będziemy no jednak zmierzać ku tej niższej temperaturze, ale jeszcze nie w tych najbliższych dniach. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Poranek jest bardzo pogodny w wielu miejscach, jednak na krańcach południowych i południowo-wschodnich pojawiają się mgły. To wszystko przez napływ ciepłego, ale jednak wilgotnego powietrza nad Polskę. Mgły te w niektórych miejscach mogą ograniczać widzialność do 100-200 metrów. Powinny zniknąć około godziny 8. W pozostałej części Polski, czyli w centrum i na północy, bardzo słonecznie, tak jak widzieliśmy w Warszawie, niemal bezchmurnie i 15 stopni w Warszawie. Cieplej w Łodzi 16, na północy od 10 do 12, a najchłodniej jest teraz w Olsztynie 9 stopni. Dzisiaj po południu najcieplej będzie na krańcach południowych. Tutaj jeszcze mogą niestety pojawiać się chmury burzowe z silnym i porywistym wiatrem. Trochę niższa temperatura tam, gdzie będzie spokojnie, czyli na północy. Wzdłuż linii Bałtyku 21 stopni. Ciśnienie 1003 hektopaskale. No i sprawdzamy kolejne dni. Tutaj może być to zaskoczeniem dla wielu, bo temperatura będzie bardzo, bardzo wysoka, wakacyjna. We wtorek do 34 stopni, w środę tak samo, z tym, że w centrum i na północnym wschodzie może przelotnie popadać deszcz. Czwartek i piątek to dni bez deszczu, nadal z wysoką temperaturą, w niektórych miejscach powyżej 30 stopni. Sobota, kolejny upalny dzień od 27 do 32 stopni z przelotnym deszczem na południowym zachodzie. Sprawdźmy, co wzdłuż linii Bałtyku dzisiaj. Piękna pogoda, idealna na spacer, może trochę za niska temperatura na opalanie. 20-23 stopnie, temperatura wody od 17 do 20. I sprawdźmy jeszcze, co na Mazurach. No i tutaj Giżycko i Mikołajki z niebezpieczną pogodą, z burzami. Węgorzewo również, ale Suwałki i Augustów ze spokojną, piękną i słoneczną aurą. Do zobaczenia.
No to podglądamy.